The next person of note in the biblical narrative is Abraham.
Kolejną znaczącą postacią w relacji biblijnej jest Abraham.
Named Abram at birth, he lived in Ur, which is located in modern-day Iraq, between the Persian Gulf and Baghdad.
Najpierw miał na imię Abram. Mieszkał w Ur leżącym we współczesnym Iraku, między Zatoką Perską a Bagdadem.
Accompanied with his family, he moved to Haran, which is located in modern-day Turkey.
Wraz z rodziną przeniósł się do Haranu, leżącego na terenie dzisiejszej Turcji.
He lived there for several years until at the age of 75, he received a call from God to move down to Canaan.
Gdy miał 75 lat, Bóg go powołał i polecił mu udać się do Kanaanu.
Complying with this command by God, he and his family, his wife, his nephew, and his considerable belongings, he moved down to Canaan.
Posłuszny Bożemu poleceniu wraz z rodziną, żoną, bratankiem i znacznym dobytkiem przeniósł się do Kanaanu.
God promised that he would make of Abraham a great nation, that his descendants would be as numerous as the stars of the sky.
Bóg obiecał, że uczyni z Abrama wielki naród, a jego potomstwo będzie liczne jak gwiazdy na niebie.
But the journey from this promise to its fulfillment was not a smooth or easy ride.
Jednak droga do spełnienia tej obietnicy nie była łatwa. Żona Abrama, Saraj, była bezpłodna i w tym tkwił problem.
His wife Sarah was barren, meaning she couldn't have children, and therein lies the problem.
Czysto ludzkie położenie patriarchy kłóciło się z Bożą obietnicą.
His earthly situation was at odds with the biblical promise. After living in Canaan for 10 years, Sarah, his wife, told Abraham, now 84 years old, that in order to fulfill the biblical promise, he should take Hagar, her Egyptian handmaid, and have a child with her.
Po 10 latach w Kanaanie, gdy Abram miał 85 lat, jego żona uznała, że obietnica spełni się, gdy Abramowi dziecko urodzi jej egipska niewolnica Hagar.
This he did.
I tak się stało.
She conceived, bore a son, and his name was Ishmael.
Hagar urodziła syna, któremu nadano imię Ismael.
After the birth of Ishmael, when Abraham was 99 years old, God changed his name to Abraham and again promised that he will be a father of many nations.
Gdy Abram miał 99 lat, Bóg zmienił jego imię na Abraham i obiecał mu, że stanie się ojcem wielu narodów.
He was told he would have a son through Sarah, who despite her old age believed in the promise, and by faith she had a son.
Powiedziano mu, że jego syn urodzi się z Sary, która pomimo podeszłego wieku uwierzyła w obietnicę i przez wiarę wydała na świat chłopca.
Isaac grew up here in this country, enjoying life at home, looking after cattle and enjoying the moderate climate.
Izaak dorastał w tym kraju o umiarkowanym klimacie, ciesząc się życiem rodzinnym i hodując bydło.
Then as a young man, his father had a test like no other.
Gdy podrósł, jego ojciec został poddany wyjątkowej próbie.
Abraham was told to take his son, his son that he loved, and take him to the land of Moriah and offer him as a sacrifice.
Abrahamowi powiedziano, by zabrał swojego umiłowanego syna do ziemi Moria i złożył go w ofierze.
Packing up the donkey the next day, he left with his son, and on the way, Isaac asked him, "Where is the lamb?"
Nazajutrz objuczył osła i odjechał z synem. Po drodze Izaak zapytał, gdzie jest jagnię?
His heart must have been pierced and heavy, and by faith he responded, "The Lord will provide."
Rozdarty wewnętrznie, ale kierujący się wiarą Abraham odpowiedział, Pan się o to zatroszczy.
Reaching the top of Mount Moriah and still no lamb in sight, he built an altar and instructed his son Isaac to get on it.
Na szczycie góry Moria też nie było jagnięcia. Abraham zbudował ołtarz i położył swojego syna na drwach.
Raising his hand to kill his son, he heard the Lord call out, "Abraham, Abraham."
Podnosząc rękę, by go zabić, usłyszał głos Pana: Abrahamie, Abrahamie.
He responded, "Here am I."
Ten odpowiedział, oto jestem. Bóg powiedział, nie podnoś ręki na chłopca i nie czyń mu nic, bo teraz wiem, że boisz się Boga, gdyż nie wzbraniałeś się ofiarować mi jedynego syna swego.
God said, "Do not lay your hand on your son or do anything to him, for now I know that you fear God, seeing you have not withheld your only son from me."
Ta próba wiary, ta niezachwiana wiara, zaufanie do Boga, wiara w to, że Bóg dotrzyma obietnicy oraz bezwarunkowe posłuszeństwo Bogu we wszystkim, jest tym, co wyróżnia Abrahama jako ojca wszystkich wierzących.
This test of faith, this irrefutable faith, this trust in God, trust that God would fulfill his promise to make him a father of many nations, trust to do anything that God asks is what sets him apart as being the father of the faithful.
The three Abrahamic faiths of Judaism, Islam, and Christianity all recognize the importance of Abraham and believe that Moriah, where Abraham offered up Isaac, is where the Temple Mount is today, located right here in Jerusalem.
W trzech głównych religiach abrahamowych, judaizmie, islamie i chrześcijaństwie, podkreśla się rolę Abrahama i wierzy, że Moria to obecnie wzgórze świątynne, znajdujące się właśnie tutaj, w Jerozolimie. Dla Żydów modlących się pod ścianą płaczu jest to miejsce, w którym kiedyś stała świątynia.
For Jews, it's where the temple once stood, and today they worship at the Western Wall.
Dla chrześcijan to miejsce, w którym Jezus wysławiał Ojca, a dla muzułmanów po Mekce i Medynie to trzecie najświętsze miejsce na świecie.
For Christians, it's where the temple would have been that Jesus worshipped in, and for Muslims, it's the third holiest site after Mecca and Medina. Abraham lies buried here in Hebron in the cave of Machpelah.
Abraham został pochowany tutaj, w jaskini Machpela w Hebronie.
He was a great man of faith who trusted God's word implicitly, always in obedience to God's call.
Był człowiekiem wiary, bezgranicznie ufał Słowu Bożemu i był posłuszny Bożemu powołaniu. Biblia mówi, że jeśli należymy do Chrystusa, to zgodnie z obietnicą jesteśmy potomstwem Abrahama i dziedzicami.
The Bible says that if we are Christ, then we are Abraham's seed and heirs according to the promises. The blessings that were promised to Abraham and his children can be yours today when you reach out by faith and live a surrendered life.
Błogosławieństwo obiecane Abrahamowi mogą stać się twoimi, jeśli ufając Bogu żyjesz zgodnie z Jego wolą.